Jest jeden prosty sposób na to, aby zadbać o swoje zdrowie i o swoją sylwetkę. Jest nim czytanie etykiet. Chodząc na zakupy, zastanawiamy się często, czy jakiś produkt jest wartościowy, czy nie, czy warto go jeść, czy nie. I jak to sprawdzić? Otóż właśnie przez czytanie etykiet. W tym filmiku chciałabym Wam podać kilka podstawowych zasad, jeżeli chodzi o właśnie czytanie etykiet, tak abyście sami mogli robić świadome zakupy. Pierwsza i najważniejsza rzecz jest taka, że musicie wiedzieć, że producenci podają składniki w kolejności malejącej. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli jakiś składnik jest na pierwszej, drugiej lub trzeciej pozycji, oznacza to, że jest go najwięcej. W związku z czym, jeżeli na pierwszej, drugiej lub trzeciej pozycji znajdziecie cukier, odłóżcie ten produkt na półkę. Warto wiedzieć, że producenci ukrywają cukier pod różnymi nazwami. Fruktoza, sacharoza, maltoza, syrop glukozowo-fruktozowy, melasa, syrop kukurydziany. To wszystko oznacza cukier. Im więcej jest składników w danym produkcie, tym większa szansa, że produkt jest bardziej chemiczny i nafaszerowany po prostu chemią. Warto zwrócić uwagę na tłuszcze utwardzone pochodzenia roślinnego i wybierać produkty, które nie mają go w składzie. Nie warto wrzucać także do swojego koszyka produktów, które zawierają mięso oddzielone mechanicznie, na przykład parówki. Zwracajcie także uwagę na zawartość konserwantów. Produkty, które zawierają składniki z literką E, najprawdopodobniej oznaczają, że są takie barwniki, wzmacniacze, ulepszacze. Jednak nie zawsze tak jest, bo czasami na przykład produkty E mogą być pochodzenia naturalnego, na przykład E100 kurkuma. Pamiętajcie też, że nazwa nie zawsze świadczy o jakości produktu. To, że jest na produkcie napisane, że coś jest fit, wcale nie oznacza, że to musi być fit. Przykładowo produkty wieloziarniste często są głównie z mąki pszennej z domieszką mąki wieloziarnistej. Następny przykład, produkty bezglutenowe często zawierają cukier i mega dużo chemicznych składników. Kolejnym przykładem mogą być także batony proteinowe, które na przykład mogą składem nie różnić się od zwykłych batonem poza domieszką odżywki białkowej, którą producent doda i już rzekomo nazywa te batony proteinowymi. Ktoś myśli sobie, wow, zjem mega zdrowego proteinowego batona, a tak naprawdę zje takiego samego batona jak każdy inny. Także nie dajcie się na to nadziać i czytajcie etykiety, ponieważ to jest kluczem do tego, aby właśnie jeść zdrowo i jeść nieprzetworzone produkty. Wiele takich praktycznych wskazówek znajdziecie w mojej książce Łatwa trudność odchudzania i aby sobie ją sprezentować i dowiedzieć się więcej, kliknijcie poniżej.